Siemanko. Za chwilę będę grał jeden versus jeden z Sanym, czyli profesjonalnym zawodnikiem C S A. Ale no co tutaj dużo mówić, ja po prostu chcę ten mecz wygrać, dlatego postanowiłem, że będę go trollował. Trollował i starał się, aby Sany w ogóle nic nie podejrzewał. Halo, halo, tutaj Mateusz, a dzisiaj ze mną jest Sany, czyli profesjonalny gracz w C S A.
Witam, witam.
A witałeś się już?
Tak, witałem się, dzięki, że o mnie pamiętasz.
Słuchajcie, z racji tego, że ja też jestem prawie profesjonalnym graczem, to dzisiaj będziemy sobie grać jeden versus jeden, ale co rundę będę sobie zwiększał H P. Rozumiesz wszystko?
Rozumiem, ale zapewne będziesz mnie trollował, tak jak Kacpra Rietza i będziesz pojawiał mi się przez ścianę, ale mam nadzieję, że nie będziesz tego robił.
<laughs> Nie, nie, to jeszcze, to jeszcze nie jest ten moment, to jest jedna sprawa, że to jest zły czas na takie dyskusje, a po drugie nie wiem, kto to jest Kacper Rietz, chyba też o mnie nie pamiętasz, bo po prostu kanały ci się pomyliły. Że...
Bardzo ciężkie pytanie mi zadałeś w tym momencie.
Ciężkie? Ale to po...
Bardzo ciężkie.
dlatego, że mówimy o Kacprze, czy po prostu ciężkie, bo nie wiesz, jak na nie odpowiedzieć?
Nie, nie wiem, jak na nie odpowiedzieć totalnie.
A okej, czyli po prostu ja...
Zaplantowałeś bombę na B, muszę iść tam.
Tak, ja po prostu wyszedłem na chama. Okej. Ale powiem ci, że twój umysł jest naprawdę mega, ale to mega ogarnięty. Do takiego stopnia, że nie zauważyłeś, że mnie minąłeś.
Dzięki.
Ja muszę się też...
Broję na raz.
Czy naprawdę... Uff.
Ale nie, bo źle kupiłem, źle kupiłem.
Myślałem, myśl, myślałem, że trolujesz. Zacząłem się zastanawiać, bo mam do ciebie oczywiście dużo pytań, bo z racji tego, że jesteś profesjonalnym graczem, no to wiadomo, że będziesz mógł mi troszeczkę o innych rzeczach poodpowiadać. Ale zastanowiłem się, czemu ty tak nagle wyleciałeś z tym, że, że będę cię trollował.
Zazwyczaj w tych odcinkach można zobaczyć, że trolujesz. Dlatego...
Tak, tak, ale wiesz, ja troluję, ja troluję ludzi, który, którzy po prostu grają mniej więcej tak jak ja w C S A. A z tobą można o tej...
No to właśnie, no to, no to o tym, no to o tym mówię właśnie.
Nie, nie, a, a z tobą, wiesz, można o czymś innym pogadać. Ja chciałem ci zadać pierwsze pytanie, bo słyszałem, że bardzo lubisz opowiadać o C S ie. To jest prawda?
Prawda? Lubię rozmawiać o C S ie. E, także możemy porozmawiać.
E, dobra, więc chciałem właśnie... Dobra, dobra. I z tej okazji, z tej okazji właśnie chciałem e, zapytać ciebie, czy wiesz może, czym się różni teściowa od Fiata sto dwadzieścia sześć P?
Widziałem cię.
O, tym razem nie popełnię tego błędu. Będę wiedział, gdzie zaplantowałem. <gasps> Ło! Na ostatnich dwóch kulkach. Dobra, to wie...
Kurczę, ale ja się boję wychodzić z tobą na duel jakikolwiek, bo wiem, że masz więcej H P niż ja. No nie wiem, czym się różni.
Wiesz, czym się różni teściowa?
Właśnie no to jest ciężkie pytanie, bo powinienem wiedzieć, normalnie na to pytanie odpowiedzieć, ale...
Właśnie... Ciężkie. A, no właśnie. To ja ci mogę odpowiedzieć, jak ktoś się kiedyś zapyta.
Mam...
E, teściowa od Fiata sto dwadzieścia sześć P nie różni się niczym. E, bo jak nie trzaśniesz, to się nie zamknie.
Tak?
Mhm. O kurde.
O!
No, niesamowite. Mówiłeś, że będziesz dawał sobie max trzysta H P, trzysta osiem ci zadałem i co? Nie trolujesz mnie może?
Ale nie, to wyszło, to akurat wyszło przypadkowo.
Tak, tak.
To wyszło przypadkowo, bo ja sobie, wiesz, zmieniłem sobie rzeczywiście, wpisałem sobie jakąś dowolną cyfrę, ale to nie wiem, chyba musiałem czterysta wpisać, także przepraszam.
Troll. Kurczę, ale...
Już teraz tak całkiem na poważnie, jaki twoim zdaniem jest największy minus C S A? Bo powiedziałeś...
Że nie ma bazuki. <laughs> Nie, minus...
<laughs> A, mówiłeś, że bardzo lubisz grać.
Nie, minus C S A według mnie.
Uh.
Taki właśnie, że jest ta sna-, broń snajperska. Całkiem serio, nie lubię tej broni i wydaje mi się, że C S dużo traci, mając ją w swoich, e, zasobach. No ogólnie snajperka no ma to do siebie, że po prostu powinna zabijać na jeden strzał, ale bardzo dużo jest takich sytuacji, gdzie po prostu ma przewagę taki gracz nad tobą. Wiesz, nad karabinem z riflem.
A, no tak, tak, to prawda. No, myślę, że tutaj jest...
Ale ogólnie C S jest bardzo dobrze dopracowany według mnie.
No, no, też tak uważam. Znaczy tutaj na pewno by ktoś się do czegoś przyczepił, ale też snajperka jest taką bronią, że kurde, dużo, dużo ludzi, którzy rzeczywiście już złapią jakiegoś skilla ze snajperką, to potem się cieszą. Mają taką satysfakcję, że przykładowo zabijają ciut lepiej od innych, nie? Czekaj, czy ty broisz, czy jeszcze nie? Czekaj, gdzie ty jesteś? O, jest, dobra.
No i jak? No i co?
Przez smoka.
Gdzie jesteś teraz? Na A poszedłeś czy na B? Muszę wiedzieć, no przegrywam pięć jeden.
E, jestem, jestem, dobra, runda szczerości, teraz poszedłem na A. Ale chciałem się jeszcze zadać ci takie może trochę dziwne pytanie, bo ciekawiło mnie, czy przez takie no, nadmierne granie w C S A, bo jak tam grałeś, mówiłeś, że grałeś bardzo długo, do jakichś turniejów się przygotowywałeś, czy miałeś z tym jakiś kłopot, na przykład typu, nie wiem, słabsze relacje z rodziną, albo kłopot chociażby w szkole?
Naprawdę poszedłeś na A.
Tak, no powiedziałem, runda szczerości.
Nie wierzyłem ci.
Kurde, a ja nie mogę na taki, taki ogień z tobą wchodzić.
Eee, właśnie ci powiem.
Zastanawiasz się, z kim miałeś po prostu kłopot, tak?
Tak.
Ja nie mogę cię znaleźć. No nie. Dobra, teraz sobie wpisałem dużo H P.
Aj, ja już myślałem, że to kosa cię zabije. Nie, chyba nie miałem problemów. Ogólnie był taki okres, że pojechałem na dwa miesiące do Częstochowy, gdy miałem siedemnaście lat, czyli w trakcie szkoły.
Mhm.
No ale jakoś tam e, nauczyciele wiedzieli, że robię coś, co sprawia mi przyjemność i mam z tego jakieś tam pieniądze i mogę się rozwijać jakby w tym kierunku, więc uznali to za taką... Pomogli im po prostu w przyszłości. Jak wróciłem do szkoły, to tam nie mieli jakichś wyrzutów, tylko pani od polskiego. Może trochę, ale ogólnie raczej pomagali mi, wiesz.
Mhm. <laughs> Okej. To pozdrawiamy tą panią.
Pozdrawiam jak najbardziej. I... Ale ogólnie widziałem cię? Nie.
Nie, chyba nie.
No ale ogólnie nie, raczej dziewczyna, rodzice bardzo mnie wspierali też przy tym wszystkim, co robiłem zawsze, więc nie miałem jakichś tam problemów większych z tym. To jest...
A, to fajnie, bo dużo, dużo osób, znaczy e-sport jest jeszcze chyba o tyle tak bardzo może nowy, że jest też przez to nietypowy. I takie nietypowe często rzeczy są chyba niewspierane przez ludzi. Typu na przykład też to jest powiązane z kulturystyką, przykładowo, nie? To też jest chyba o tyle świeże, że jak nagle ktoś powie, że się pręży, no nie wiem, na scenie, to też dla niektórych to może być o tyle zaskoczenie, że już tego wsparcia nam nie zawsze mogą dostać. Tak samo myślałem, że jest i ze sportem na przykład.
Robimy na pewno coś nowego, jakąś nową dziedzinę odkryliśmy. W swoim, wiesz...
No. No i proszę bardzo.
Nawet, nawet nie broiłem, a ty już mnie zabiłeś, zobacz, przez smoka.
Wystarczy, że po prostu zapamiętałem, gdzie plantowałem bombę.
No tak, no tak, no ale widzisz, dobra rada, nie? Dob-, dobra rada.
No.
Większość osób przywykła już do tego, że po prostu tak jest, ale no wiadomo, że są ludzie, któ-, którym się to nie podoba, którzy się z tym nie zgadzają, ale ja chyba jeszcze na taką osobę nie trafiłem, która na przykład powiedziałbym, że właśnie gram sobie profesjonalnie w C S A i ona byłaby coś tam przeciwko.
A, że zwyzywałaby.
I... Tak, tak, tak.
O kurde.
Chodź, chodź, chodź.
No, nawet ja tak ostatnio miałem taką rozkminę, że wiesz, aktualnie ludzie, którzy mają po sześćdziesiąt lat, raczej w C... no nie zdarza się, żeby grali w C S A, a myślę, że to przyszłe pokolenie, w sensie, że jak ty będziesz miał sześćdziesiąt lat albo ja, to już może być takie pokolenie sześćdziesięciolatków, którzy grają sobie na przykład w C S A, nie? W przyszłości.
No może, może, <laughs> może. Był taki Szwed kiedyś, dziadek właśnie.
To, to jest ciekawe.
On chyba był fanem Ninjas in Pyjamas, Nipu. No i właśnie jeśli stworzyli chyba sobie taką nawet e, drużynę seniorską. Grali w jakimś tam turnieju.
No to myślałem, że takie rzeczy to dopiero będą.
Ale to Skandynawia, to Skandynawia tylko właśnie. Chyba tylko na to ich stać.
A. <laughs> Dobra, gdzie ty jesteś? No nie, ja tutaj obchodzę pół mapy i zanim dobiegnę do tej bomby...
Nie no, gdzie ty jesteś?
Zanim dobiegnę do tej bomby... No nie. No. No nie. Ale nie, coś tam ci zadałem.
Dobrze, dobrze. Powoli się odbijam.
W sumie jak na takiego gracza C S A, nie wiem, czy ktoś ci tu, tu mówił kiedyś, ale ja ci tu powiem, wydajesz się być bardzo, bardzo spokojny. Nie wiem, czy to po prostu jest tak pod odcinek, żeby ludzie pomyśleli, ale spokojny, dobry gracz.
Ja dzisiaj po prostu dobrze wstałem, wiesz, tak. Czasem jak źle wstanę, to klawiatura lata po pokoju. Ja jestem trochę taki niecierpliwy wręcz bym powiedział. Raczej niecierpliwość to moja taka zła, tak, ne-, negatywna taka wada.
Aha, negatywna cecha.
No, mówiłem, że będziesz mnie trollował.
A, a jako... Jak to?
Wiedziałem, że będziesz mnie trollował.
No ale czemu trollował od razu? Wpisywanie H P to nie jest trollowanie. W sensie, wiesz, ja mogę wpisać zamiast raz, zamiast trzystu uśmiechnąć się do kamery i wpisać sobie, powiedzmy, ten tysiąc, nie? No, myślę, że mogłeś się domyśleć, że tak będzie, że jedna runda tam pójdzie na tysiącu H P. O kurde. Ale ten, ale no bez przesady.
Co myślisz?
Chodź, no co? Dobrze.
Interesowało mnie, czy... Znaczy tak pewnie rodzice po prostu mówią, że strzelanki powodują, że człowiek jest bardziej agresywny. I wiesz, ja szukałem tego w tobie. I jak ty uważasz, czy rzeczywiście C S może powodować, albo czy powoduje, że człowiek jest zwyczajnie bardziej agresywny?
Nie. Nie, raczej nie. W sensie, no zależy jaki poziom tam reprezentujesz i co tak naprawdę wynosisz z gierki, no.
Emocjonalny i wiekowy.
Jeśli, jeśli ta gra przynosi ci, wiesz, szczęście, że sobie możesz w nią pograć i e, masz z, nią, z niej radość tak naprawdę i wynosisz jakieś tam odpowiednie konsekwencje, no to, no to na pewno nie, ale, ale jeżeli tam, nie wiem,
Mhm. Znaczy dużo jest agresywnych graczy. Ja tutaj może nie będę ksywkami yy, sypał, bo bym chciał z nimi kiedyś nagrać, ale
mówię,
myślę, że dużo jest takich graczy, że nie spotyka się takiej agresywności wśród ludzi, nie? Uff.
kurczę, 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 słabo, słabo.
A jeśli mam być szczery, teraz to był taki no, no trochę, trochę farcik, ale z racji tego, że to się nagrywa, to jednak to nie był farcik.
Jak matematyka u ciebie? Dobrze?
Z maturą będzie bardzo cienko, natomiast ja matematykę umiem, umiem, ale myślę, że matury nie zdam z matematyki. Czyli uważasz generalnie, że C S nie powoduje, że, że ktoś może być bardziej agresywny?
Nie, nie, ja uważam, że nie, że kompletnie nie. Nie zgadzam się z tą opinią, jeśli ktoś tak uważa.
Okej. Muszę właśnie puścić, wyciąć to nagranie, puścić dla swojej mamy. Znaczy nie, no w sumie tak, ale jeśli porównywać na przykład osobę, która ma z dziesięć lat, wow, która, która ma z dziesięć lat i wiesz, i bardzo emocjonalnie podchodzi do, do każdego detala w tej, no nie, w tej grze, to kurde myślę, myślę, że może mu to jakoś siąść na, na banie.
To nie mów. Dobrze, uff, myślałem, że masz defuse kita. Jeśli rodzice będą widzieli, że on wie, o co chodzi w tej grze na pewno i że nie chodzi właśnie o to, żeby tam eliminować e, przeciwników i zabijając tam potem tata, no to jest dobrze.
Mhm.
Na pewno rodzic... No jaki head, no ale co było, powiedz, wytłumacz mi, wytłumacz mi, masz aimbota, aimbota masz, sto procent masz aimbota.
O. Ale <laughs> wiesz co, mi teraz jest tak głupio i, i tak już powiem ci teraz w stu procentach szczerze, że to, co mi dzisiaj siada, nie, nie wpisuję nigdy aimbota, zauważ, że nie było nigdy odcinka z aimbotem, bo nie wpisuję takich rzeczy, ale nie wiem, czemu tak siada.
Na pewno masz aimbota.
No nie, no nie, <laughs> nie, nie, nie.
To myślałem, że skanuję.
Ja celowałem w twoje plecy cały czas, cały czas w twoje plecy, nie? Ale właśnie zastanawiałem się.
A, to ty masz wallhacka, przez ścianę co chciałeś do mnie napieprzać. O, się wydało teraz. Wydało się.
Nie, normalnie przecież patrzyłem się na ciebie.
Za ścianą byłem przecież.
Nie, nie, nie.
Wallhacka masz.
No ale ty mnie, ty mnie przez ścianę jednak nie zabiłeś, nie?
Wallhacka masz, wallhacka masz, na sto procent wallhacka masz. Odpaliłeś sobie wallhacka, myślałem, że jestem za ścianą.
<laughs> No to, no nie, nieprawda, nieprawda powiedziałeś, myślałem, że jesteś za ścianą, a przed chwilą sam przyznałeś, że jesteś za ścianą.
<laughs> Ja, ale nie wyszło ci. O nie, teraz to wyszło ci.
No nie, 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 nie.
No nie, Mateo.
Próbujesz mnie specjalnie na jakąś minę.
Aż tak chamsko, żeby tak <laughs> zrobić.
To nie było <laughs> żadnej ściany.
Przez, przez to nie dam ci wygrać.
Powiem ci na przykład historię, że jak ja grałem na akordeonie przez cztery lata i potem dosz-, doszło do tego pianino, co nie, to bardzo było mi przykro, że ja na przykład musiałem się przygotowywać na jakiś koncert.
No.
W twoim przypadku pewnie był to jakiś, jakiś turniej. E, I wiesz, i przykładowo widziałem ludzi, którzy się bawią gdzieś tam na podwórku, bo było ciepło, a ja musiałem grać. I zastanawiałem się, czy jest tak też, było czy tak w twoim w, w przypadku, czyli ty musiałeś ćwiczyć, a, a inni po prostu, wiesz, robili sobie odpoczynek.
No, no tak, no było tak właśnie, dlatego, tylko że ja wybrałem, niestety lub nie, wybrałem po prostu podwórko, nie? I ja naprawdę reszta, tak, reszta trenowała, a ja sobie wolałem wychodzić, pograć w piłkę, czy, czy wiesz, czy, czy pobawić się z kolegami.
Aha, wybrałeś podwórko. Kurde, ale myślę, myślę, że jak na, to, na tamten moment...
I to był błąd, nie?
Aha. Ale tak mi się wydaje, że w sumie to dobrze zrobiłeś, bo na tamten moment nie wiedziałeś, czy to wypali, czy nie, a gdyby to nie wypaliło, a ty byś mimo wszystko cały czas cisnął, to można by było, że st-, y, można by było wtedy powiedzieć, że straciłeś jakby najfajniejsze lata swojego życia. W sensie one jeszcze dalej...
No nie, pod, pod jednym względem, pod jednym względem na pewno, wiesz, e, dobrze zrobiłem, no ale pod drugim reszta sobie siedziała i trenowała w C S a, nie? A ja odpuściłem sobie C S a i może to był błąd, bo może byłbym w innym, w innym, wiesz, w innych okolicznościach, tak, może w innej drużynie i także,
Aha. A powiedz, czy ty masz jakąś taktykę na bronienie bombside'u samemu?
no a myślisz, że będę grał bez, bez taktyk? Przygotowałem się na ten odcinek, musiałem, musiałem się przygotować, no.
No myślę, że tak. A, to, to, to fajnie, bo my w sumie mapę to wybieraliśmy pięć minut przed nagrywkami.
Musiałem pomyśleć. Tak, no.
Kurde. No nie, nie, i przez smoka.
Zobacz, jak fajnie. No co, ale wallhacka wyłączyłeś, aimbota wyłączyłeś, to co? To słabiej się gra teraz.
Nie. Nie.
<laughs> Mateo, bardzo dobry mecz w swoim wykonaniu, naprawdę, no przez chwilę się obawiałem, że już to będzie przegrana.
Będzie taki mecz, że, że ja to wygram. I, i wiesz,
Będzie taki mecz, no wiem, gdy, gdy po prostu taktyki przestaną, przestaną istnieć.
gdy zacznę cię trollować, gdy zacznę cię trollować, a twoim zdaniem co, co miałem? Jak myślisz? Tak obstawiaj.
Nie, moim zdaniem miałeś wallhacka. Przez tą ścianę myślałeś, że jestem przed ścianą albo za ścianą i zacząłeś do mnie strzelać.
Tak, oczywiście, że tak. Po prostu zac- zacząłem ciebie trollować, bardzo lubię to robić i, i ciebie było chyba najciężej. Ciebie i Merwo było okrutnie ciężko. Wiele razy się podstawiałem, bo ja wiedziałem, że nie mogę popełnić takiego błędu, żeby na przykład wyskoczyć ci, ci przed twarzą, to jest wiadome, ale nie mogę też zrobić takiego błędu, że zobaczysz mnie na jednym sajdzie i nagle ja będę, wiesz, na drugim, co będzie niemożliwe timingowo, więc ja naprawdę musiałem tak myśleć. Zadawałem ci te pytanie, że uh.
Znaczy, no. Ale, ale powiem ci, że ogólnie nie byłem w stu procentach przekonany, czy rzeczywiście, wiesz, masz coś tam,
I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie proszę łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie jakiś miły komentarz. Możecie w ogóle pochwalić Sanego, bo Sany, mimo że go oszukałem, w ogóle przepraszam, że ja musiałem cię oszukać przed odcinkiem.
nie szkodzi.
YouTube to bagno, pamiętajcie.
<laughs>
Możecie pochwalić właśnie za to Sanego, wbić do niego na kanał. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa.